O, piątka leci jakaś.
Co?
O, Jean.
Oszukane to wychodzę. <laughs>
<laughs>
Czemu masz takie dobre ANG? <laughs> Co? Jak wyjść stąd?
Nie.
Gdzie to jest co-op mod? Wyjdź.
No,
Come on, traveler.
<laughs> Fuck.
Let's go.
kurde, no i zepsułeś mi otwieranie.
The world is full of lost ballads just waiting to be rediscovered.
No i bardzo dobrze. Jak można trzy piątki trafić?
<laughs> To co, ja mam już 12 postaci, a ty?
Idę sobie.
Ile masz postaci, Nathan?
Idę sobie. Wychodzę z tej gry.
Ile masz? Czekaj.
Tiketa zaraz tu. <laughs> Tiketa wypełniam. Czekaj.
Nie chcesz przypadkiem tego? Jakie skille ma Jean, czy wiesz, jakie skille ma Jean?
Tiketa zaraz wypełniam. Gdzieś było zbagowane konto masz. <laughs>
Let the wind lead.
O, idę sobie spać. Elo. Elo.
<laughs> Elo.
Żegnam się.
Dobra.